Witajcie, w końcu udało mi się zdobyć ten destrukt. Moneta 5 złotych Rybak, powtarzałem to zawsze i powtórzę kolejny raz. Kultowa moneta PRL-u. Niesamowity projekt dwóch panów, awers Wojciecha Jastrzębowskiego oraz rewers Józefa Gosławskiego. W tym krótkim filmie skupię się właśnie na projekcie rewersu. Jest wiele odmian tej monety, przed Wami jedna z nich, która jest nazywana w numizmatyce słoneczkiem. Znajdująca się pod ramieniem rybaka, powstała przez wyeksploatowany stempel, który przyczynił się do powstania tego niesamowitego destruktu, jaki Wam prezentuję. Jest możliwość wyłapania tego błędu w monetach obiegowych PRL, lecz mi zależy na sztukach menniczych. Prezentuje się przepięknie, ale mam dla Was małą niespodziankę, bo dzisiaj Wam zaprezentuję dwie monety z tym błędem. A, i jeszcze jedna sprawa. Dodatkowo zauważyłem na stronie awersu, tu jak i przy kolejnej sztuce, chodzi mi o wygląd cyfr w roczniku. Ogólnie większość sztuk prezentuje się tak właśnie, jak widzicie na załączonym obrazku. Przy sztuce, którą posiadam w ręku, widać, że data jest bardziej płaska, co też w dużym stopniu ją wyróżnia od innych monet z tym destruktem i należy do bardziej rzadszych. Drugi rybak znajduje się w zestawie monet aluminiowych PRL. Wytnę za chwilkę tą sztukę i ją Wam zaprezentuję. Co się jeszcze okazało? Znajduje się tutaj jeszcze jeden destrukt. Posiada go ten grosz z 1949 roku, znajdujący się na awersie. Też go Wam zaprezentuję. Dajcie mi chwilkę, wytnę je i za chwilę je Wam pokażę. Pozostał mi właśnie taki klocek, podobny do tych, które bywały w grze Tetris. Drugi rybak nie posiada aż takiej patyny. Bardzo ładny połysk wraz z detalem. Niestety kamera tego nie oddaje, ale wygląda rewelacyjnie. Wezmę teraz obydwie sztuki i sobie porównacie. Napiszcie, która Wam się bardziej podoba. Dwa piękne okazy tego destruktu trafią pierw do gradingu, a później uzupełnią mój zbiór. Jeszcze pytanie, jak wysoko zostaną ocenione? I chyba tutaj właśnie pora na kolejny konkurs, który niebawem już wskoczy na kanale. I tak jak wcześniej mówiłem, mam tu jeszcze jeden destrukt, grosz z 1949 roku. Znajduje się ten błąd na awersie, posiada parę wypukłości, zobaczcie, jak to wygląda pod mikroskopem, on też trafi do gradingu. Jeśli jesteście ciekawi, jak zostaną ocenione te trzy monety, które Wam zaprezentowałem, zachęcam Was do subskrypcji kanału, aby nie ominęły Was kolejne ciekawe materiały. Pozdrawiam i do zobaczenia.